Już po raz trzeci w Szczytnej odbył się skatepiknik, gdzie główną atrakcją był pierwszy czesko-polski mecz deskorolkowy.
Trzy wcześniejsze edycje tej imprezy były o podobnym charakterze, ale nie były związane z udziałem zawodników z Republiki Czeskiej. W tym roku na wzór naszych mistrzostw Europy próbowaliśmy zrobić mistrzostwa na deskach i tutaj biorą udział zawodnicy z Czech i z Polski. I nazwaliśmy tą imprezę mecz deskorolkowy pomiędzy Polską a Republiką Czeską.
Skaterzy z obu krajów mieli okazję wykazać swoje nieprzeciętne, wręcz ekwilibrystyczne umiejętności. W zawodach brało udział około 80 zawodników z Czech i Polski.
Już od 4 lat imprezę współorganizujemy z panem Bońkiem Falickim. Jest to pasjonat, osoba zamiłowana w tym sporcie, która nam pomaga czynnie organizować tą imprezę.
Zawody polegają na zaprezentowaniu swoich umiejętności na deskorolce, na robieniu trików, tak zwanych sztuczek. Tutaj mamy do czynienia z techniką, stylem jazdy, umiejętnością wykorzystywania skateparku, płynnością jazdy, prędkością. I każdy ma jakąś tam swoją gamę trików, gamę sztuczek, które robi na deskorolce. Każdy zawodnik będzie miał 60 sekund w przejeździe, aby zaprezentować swoje umiejętności. Będzie miał dwa takie przejazdy. Lepszy przejazd jest zaliczany w eliminacjach do finałów i w finałach również każdy ma dwa przejazdy po 60 sekund, w których patrzymy na właśnie technikę, prędkość, styl jazdy, etc. I to jest zaliczane do głównych wyników.
Czy dzisiaj będą jacyś tacy wybijający się zawodnicy, którzy będą startować w dzisiejszych zawodach?
Jest kilku pogromców przyjechało. W Lesznie były bardzo duże zawody na takiej skateplazie też w maju w tym roku i tam duża ekipa ze Słowacji, z Czech przyjechała. No jest kilka osób, bo tam Czesi generalnie wygrali na tym Lesznie. No i tutaj jest wielu z tych ludzi i oni naprawdę dobrze jeżdżą. To są ludzie, którzy dostają po prostu pieniądze, miesięczną pensję za to, że jeżdżą na deskorolce, są zawodowymi deskorolkowcami po prostu.
Widziałam w Polsce tylko jedną skateplacę w Krakowie na Mistrzostwach Europy.
Viděl jsem v Polsku jenom jeden skatepark na mistrovství Evropy Etnies European Open v Krakově a tenhle skatepark hodnotím jako jeden z nejlepších skateparků v Evropě, protože jsou malé překážky a je to speciálně udělaný pro malé děti, aby mohly jezdit se naučit jezdit.
A ten obiekt, tą skateplacę oceniam jako jedno z najlepszych w całej Europie, ponieważ jest zrobiona specjalnie w ten sposób, że są tam małe przeszkody i jest przeznaczona również do tego, żeby małe dzieci mogły się nauczyć jeździć na deskorolce. Jak popularny jest skateboarding w Czeskiej Republice?
Nyní skateboarding upadá, protože je celkem krize v oblasti ekonomiky a v návaznosti na ní tolik firem nesponzoruje jezdce, nedělá se kvalitní závod a dneska je třeba v Čechách 6 závodů v 6 městech, kde se zúčastní ty místní lokálové, ale každý, kdo potřebuje se uživit skateboardingem, tak musí jet do Polska do Szczytny.
Niestety z powodów kryzysu brakuje nam sponsorów, więc skateboarding jako sport zawodowy ma teraz taki trudny okres. Na przykład dzisiaj w Republice Czeskiej odbywa się 6 zawodów w 6 różnych miastach, ale kto chce, to znaczy zawodowi rajderzy musieli przyjechać dzisiaj do Szczytnej.
I z Polski też mamy takich kilku ludzi typu Piotrek Eber ze Szczecinka, on też normalnie ma pensję za to, że jeździ na deskorolce, czy są ludzie z Warszawy tutaj, czy z Lublina. Michał Mazur z Lublina na przykład, to jest kolejna postać, która normalnie żyje z deskorolki, z jazdą na deskorolce takiej po prostu zawodowej.
Jestem tutaj trzeci raz, bardzo mi się tutaj podoba. Jest mega atmosfera, wszyscy się dobrze bawią, jak widać. Nie ma żadnego podziału na Czechów czy Polaków oczywiście, ale zawody, prawda, jest jakiś kontest, ale tutaj wszyscy się dobrze bawią, prawda, nikt nikomu tam nie wchodzi w drogę.
Najmłodszym zawodnikiem startującym w zawodach był 12-letni skater, zawodnik ze Szczytnej Tomasz Bogulski. Jak oceniasz tą dzisiejszą swoją jazdę?
No, mogło być lepiej, ale w następnym przejeździe postaram się przejechać lepiej.
Powiedz, od kiedy trenujesz, uprawiasz tą dyscyplinę sportu?
Niedługo już będzie 2 lata.
Czy to jest trudne do opanowania?
No, trochę trudne.
A ten tor tutaj, po którym jeździłeś, to dobry jest, czy raczej nie?
Dobry, bardzo dobry, można powiedzieć.
I tutaj sobie przychodzisz i trenujesz, tak?
Tak. No, co najmniej 5 razy w tygodniu.
Czy już do tej pory jakieś wyniki osiągnąłeś?
Nie, pierwszy raz startuję w zawodach i jestem nawet zadowolony.
Z blisko 80 zawodników startujących w zawodach wyłoniono 11 finalistów z Czech i Polski. Ostatecznie mecz wygrali czescy zawodnicy, którzy zajęli pierwsze 3 miejsca. Z polskich skaterów najlepiej pojechali Mateusz Tuzimski, Michał Trzeciakowski i Piotr Ebert. Należy wspomnieć, iż projekt Skatepiknik Szczytna 2012, pierwszy czesko-polski mecz deskorolkowy, był współfinansowany ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach programu operacyjnego współpracy transgranicznej Republika Czeska, Rzeczypospolita Polska 2007-2013 oraz budżetu państwa za pośrednictwem Euroregionu Glaxensis Przekraczamy granice. I to jest taka główna impreza dzisiejsza, ten mecz polsko-czeski. Oprócz tego Państwo tutaj przygotowaliście też wiele atrakcji dla osób, które przybędą. Jakie to są?
Przygotowaliśmy mnóstwo atrakcji, między innymi tutaj mamy taką naszą stołóweczkę, będzie grochóweczka, będzie kiełbaska, mamy transmisję Radia Wrocław, plus mnóstwo zabaw jeszcze dla najmłodszych, które również w trakcie imprezy będą się odbywać.
Jaka będzie najbliższa kolejna impreza? Czy też związana ze skateboardingiem?
Może nie do końca, chociaż będzie troszeczkę sportu. To jest wielka feta agroturystyczna połączona z festiwalem rzemiosł. W ramach tej imprezy będą również imprezy sportowe, także wszystkich serdecznie zapraszam, bo już 11-12 sierpień Już wszystkim pewnie znana Wielka Feta Agroturystyczna.
I też w tym miejscu ona się będzie odbywała, czy gdzieś indziej?
Będzie w innym, będzie w centrum Szczytnej, po byłym terenie PPHU. Serdecznie zapraszam.
Telewizja Kłodzka. Nasza telewizja lokalna.